Dzisiejsza uroczystość to nie tylko uroczystość tych takich wielkich świętych, o których słyszeliśmy, czy ich znamy z życiorysów, święty Jan Paweł drugi, święta Faustyna Kowalska, Franciszek z Asyżu, czy inni wielcy święci, ale to święto wszystkich świętych, którzy są w niebie i cieszą się już oglądaniem Bożego oblicza twarzą w twarz. Świę... Ojciec Święty, papież Franciszek, często mówi o takiej zwykłej świętości codziennej, o tej codzienności, chciałoby się powiedzieć, naszego sąsiada. I myślę, że mamy to doświadczenie też z naszych rodzin, że znaliśmy czy znamy ludzi świętych. Matkę, która święcie żyje, wychowując swoje dzieci, czy ojca, czy babcię i dziadka, którzy właśnie osiągnęli świętość, może bez tych takich spektakularnych darów, bo my wiemy, że Pan Bóg niektórych świętych obdarza różnymi cudownymi darami. Święty Ojciec Pio mógł czytać w sumieniach, rozmawiał z aniołami, był w dwóch miejscach naraz. No to są takie nadzwyczajne dary, ale to nie na tym polega świętość. Dzisiejszy dzień, myślę, to również jest takie przypomnienie o powołaniu do świętości, które mamy. Sobór Watykański drugi, który już prawie sześćdziesiąt lat temu się odbył, właśnie przypomniał, no powiedział, że wszyscy jesteśmy powołani do świętości, czyli ty i ja również jesteśmy wezwani do świętości. I co to jest świętość? W Starym Testamencie widzimy, że Biblia zaczyna się od tego i mówi, że tylko i wyłącznie Bóg jest święty. Po trzykroć święty, czyli jakby wyrazić, że jakby istotą Boga jest świętość. My zaraz podczas Eucharystii będziemy wypowiadali te słowa na koniec prefacji. Święty, święty, święty. Pan Bóg zastępów. Właśnie chcemy uznać świętość Pana Boga. W Starym Testamencie również świętość była bardziej kojarzona i pokazywana jako pewna rzeczywistość oddzielona. Święty to znaczy oddzielony. Myślę, że ze Starego Testamentu pamiętamy takie niektóre fragmenty, które właśnie mówiły, że kapłan, aby sprawować ofiarę, musiał być święty, nie mógł się zmarłego dotknąć, nie mógł się jakiejś kobiety nieczystej dotknąć i tam było mnóstwo, mnóstwo takich warunków, które jeżeli się nie spełniło, to człowiek zaciągał nieczystość rytualną, czyli wtedy nie mógł wejść do świątyni. Czyli świętość bardziej polegała na swego rodzaju, można powiedzieć, oddzieleniu, że ktoś jest oddzielony i wtedy jest święty.
Nowy Testament zmienia zupełnie perspektywę. Jezus Chrystus pokazuje zupełnie nową perspektywę. O ile w Starym Testamencie mieliśmy święte przedmioty i miejsca, na przykład świątynia, czy jakiś ołtarz poświęcony dla Pana, czy szaty poświęcone dla Pana, to w Nowym Testamencie przychodzi nowość wszystkiego. Nie mamy już świętych rzeczy ani miejsc, ale mamy świętą osobę. Boga naszego i Zbawiciela, naszego Pana Jezusa Chrystusa. To On pokazuje się jako święty. I o ile w Starym Testamencie właśnie widzimy mnóstwo, jak się czyta Stary Testament, tam jest mnóstwo takich różnych praw, jak coś trzeba przestrzegać, żeby właśnie się nie, nie stać nieczystym rytualnie, to Jezus jakby to, to wszystko, co było oddzielone, Jezus jakby burzy ten mur. Paradoksalnie robi jakby na odwrót. Jezus idzie do nieczystych, idzie do grzeszników, za tych ludzi, którzy byli uważani jako nieczyści, że jak się weszło do domu jakiegoś grzesznika, zaciągało się nieczystość. A Jezus przychodzi, łamie te wszystkie bariery, że właśnie jakby na odwrót, dotychczas świętość była oddzieleniem, a Jezus powoduje, że teraz świętość się okazuje poprzez zbliżenie do tego, że Bóg się do nas zbliża i że Bóg udziela nam swojej świętości, jednocząc nas z sobą. Jaka jest droga do świętości? Bo myślę, że wszyscy nosimy jakoś to pragnienie bycia świętym. Każdy w swoim powołaniu, czyli ono się w sposób różny wyraża. Jestem bardzo zadowolony, że w tych ostatnich czasach bardzo wiele kanonizuje się też par małżeńskich, bo dotychczas, no, trzeba tak powiedzieć, że w Kościele to byli święci głównie zakonnicy, prawda? Zakonnicy, zakonnice. A to jest bardzo specyficzne powołanie i też trzeba sobie powiedzieć rzadkie. Większość ludzi z was żyjecie w powołaniu małżeńskim. To jest powołanie do świętości. I teraz chwała Panu, ostatnio i para małżeńska była beatyfikowana i kanonizowana. Czyli pokazywać można, że to jest droga do świętości, życie w małżeństwie. Ostatnio młody chłopak, Carlo Acutis, człowiek, który był zanurzony w internecie, tam działał, został też beatyfikowany, ukazując właśnie jako człowieka, który dążył do świętości. Więc jaka jest droga do świętości? Są takie dwa, można powiedzieć, etapy. Pierwszy etap, możemy powiedzieć, to przywłaszczenie sobie świętości, zaraz wyjaśnię, a drugi to naśladowanie. I bardzo jest ważna kolejność.
Co to znaczy przywłaszczenie świętości? To znaczy my, którzy jesteśmy tylko ludźmi albo aż ludźmi, chcemy otworzyć się na ten dar, który jest darem Boga, który nazywa się świętość. To znaczy, my go sami z siebie nie mamy i wyprodukować nie potrafimy, ale możemy się otworzyć na niego, otrzymać go. To tak jak dziecko. Nie ma pieniędzy, no to jak nie ma, to nie ma. <laughs> Ale idzie do rodziców, prosi, no i rodzice, jeżeli widzą, że to jest rzecz słuszna, to dają dziecku pieniądze. Czyli otrzymuje coś za darmo, co nie jest jego, ale dostaje to i może z tego korzystać. I to jest właśnie dar, który Pan Bóg pragnie nam przekazać. I to dokonało się w chrzcie. Kiedy chrzest to jest niesamowity moment, kiedy Bóg mocą Kościoła wyrzuca z nas szatana, demona złego ducha i rozpoczyna w nas zamieszkiwać Trójca Święta. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. I dlatego ja dzisiaj mogę do każdego z was zwrócić się, drogi święty, bo my jesteśmy święci. Nie dlatego, że jesteśmy wspaniali, bo jesteśmy ludźmi, którzy mają swoje słabości. Nawet upadamy, grzeszymy. Ale dlatego, że mieszka w nas święty Bóg. Czyli pierwsze to jest to przywłaszczenie sobie świętości. Hmm? Żeby, żeby po prostu przyjść i bo, powiedzieć, Boże, Ty mnie powołałeś do świętości, to teraz Cię proszę, daj mi tą świętość. Żebyśmy też mieli śmiałość prosić Boga o świętość. Często się mówi, że przychodzimy do Pana Boga z takim małym garnuszkiem, prosząc o wodę. A Bóg ma przygotowane całe wiadra wody i nie ma gdzie tego nalać. Bo nie jesteśmy gotowi, żeby to przyjąć. A pragnieniem Boga jest, żeby nam to udzielić, tego daru. Więc pierwsze to jest przywłaszczenie. To jest pierwszy krok do świętości. Czyli ja biorę od Boga Jego świętość, bo tylko Bóg jest święty. I wtedy ja, otrzymawszy to, mogę stać się święty. I to pokazuje Jezus. Przychodzi do grzeszników i oni przez spotkanie z Jezusem odmienia się ich życie. Ale ich życie odmienia się poprzez właśnie to spotkanie, zjednoczenie z Bogiem. I drugi krok, a tu jest bardzo ważna kolejność, drugi krok to jest dopiero naśladowanie. Czyli my chcemy naśladować Boga w tym, że jest dobry, że kocha, że przebacza, że pochyla się nad potrzebującym człowiekiem, że świadczy miłość. Jeżeli ktoś wpadnie na pomysł, że chce być świętym i rozpocznie od punktu drugiego, to przegrywa. Bo my nie możemy być święci, jeżeli najpierw nie otworzymy się na ten dar, który jest darem Boga, świętość. I paradoks polega na tym, że jeżeli ktoś chciałby pominąć punkt pierwszy i zacząć od drugiego, to się okazuje, że świętość Jest strasznie ciężka do zdobycia, żeby nie powiedzieć niemożliwa do zdobycia. Że wymaga mnóstwo wysiłku i człowiek się umęczy, a na koniec i tak sukcesów nie osiągnie. I że to w ogóle wszystko jest męczące jak kamień, kamień u nogi i brzemię na ramionach i człowiek wreszcie ma ochotę się od tego uwolnić. Bo tak jest. Jeżeli ja o swoich siłach chcę zostać święty, będę dobry, będę się dużo modlił, pomagał, przy, mogę nawet przebaczyć kilka razy, ale przychodzi ten moment, że mówię, koniec, basta, już dalej nie mogę, no. Ile można znosić tego sąsiada, męża, żonę, dzieci, nie wiem, kogoś z rodziny, prawda? No ileż można? Są jakieś limity. No właśnie. A jeżeli otworzymy się na dar świętości, to wtedy okazuje się, że paradoksalnie jakby nas to wtedy nie kosztuje. Bo jeżeli żona kocha męża, to ją nie będzie kosztowało wyrażanie miłości w stosunku do męża. Jeżeli mąż kocha żonę, to nie będzie się mu silić, żeby jej powiedzieć coś miłego. <laughs> No, on ją kocha, to będzie chciał jej mówić coś miłego. To jest, to jest naturalne. Prawda? I my to rozumiemy w tych, w tych, w tych relacjach ludzkich. I tak samo jest ze świętością. Jeżeli ty otworzysz się na Boga, to nie spostrzeżesz się, a podarujesz komuś jakieś słowo, które będzie pocieszeniem na jego sytuację. Powiesz komuś słowo, które będzie ratunkiem na jego drodze. Może ktoś się pogubił i ty pokażesz mu Boga, mówisz, zobacz, idź do Boga, wyspowiadaj się, przystępuj do sakramentów, pomódl się, proś Boga o pomoc. Zobaczysz, bo Bóg pomoże ci wyjść z tej sytuacji. Ale to jest wtedy spontaniczne. To wtedy nie trzeba grać. Gra męczy, aktorska gra bardzo męczy. A bycie naturalnym, no nie męczy, bo <laughs> jesteśmy po prostu naturalni, jesteśmy sobą. Wtedy nie muszę się wysilać, nie muszę się do kogoś uśmiechać czy jakoś zachować, bo po prostu jestem sobą i taki mogę być. I moi drodzy, to jest bardzo ważne, żeby pamiętać o tej kolejności, bo myślę, że wielu z was, ja jako pierwszy też, mamy to pragnienie świętości, a widzimy, że nie dostajemy. Znaczy, ja mówię teraz za siebie, przepraszam. Nie mam prawa <laughs> tutaj mówić o nikim z was. Ale ja widzę, że ja do świętości nie dorastam, nie dostaję. Chciałbym być lepszym zakonnikiem, bardziej kochać moich braci, potrafić bardziej wybaczać, być tolerancyjnym. Chciałbym być lepszym prezbiterem. No a widzę, że jest co jest. No i trudno, <laughs> trzeba to akceptować. Ale jeżeli właśnie będę myślał, no to ja się teraz zacznę starać. Ja nie mówię, żeby się nie starać, ale że ważna jest ta kolejność. Że najważniejsze jest po prostu przyjść do źródła. To tak jak drzewo. Jeżeli chcemy, żeby drzewo rodziło owoce, To nie można wyprodukować jabłek na jabłoni. Trzeba dostarczyć wody tam, gdzie są korzenie. I drzewo wtedy spontanicznie rodzi jabłka. A jak wpadniemy na pomysł, że będziemy na sznureczkach dowieszać jabłka do jabłoni, to będzie bardzo męczące i te jabłka będą schnąć i w ogóle nie będą miały smaku, bo musimy przede wszystkim skądś je ukraść, żeby to jabłko mieć. A wystarczy właśnie podlewać, podlewać. I właśnie wystarczy być w relacji do Boga. Wystarczy, w cudzysłowie, <laughs> wystarczy właśnie się modlić, być, być właśnie w relacji z tym, który bardzo nas kocha. Święta Matka Teresa, święta współczesnych czasów, może jeszcze niektórzy pamiętają, mówiła, że świętość to nie luksus zarezerwowany dla wybranych, że świętość dzisiaj jest koniecznością. Jest konieczne, żebyś ty był święty. Jest konieczne, żebyś była święta. Dlaczego? Bo święci, no właśnie, przynoszą Boga. A jest niesamowita potrzeba, ja myślę, że my to widzimy, już nawet w Polsce, prawda? Żeby przynieść Boga do tego społeczeństwa, do tego miasta, do tej rodziny, w której mieszkasz. Ja sam widzę po sobie, jak, jak wielu z mojej rodziny wydawałoby się dobrzy ludzie. Ja, ja nie mówię, że nie są dobrzy, prawda, bo są dobrzy ludzie, ale zaczynają żyć bez Boga. Zaczynają żyć w ogóle wbrew Bogu. W relacjach niesakramentalnych. Chciałoby się wydawać, że no, bo ma dobrych rodziców, wierzących, prawda, a się okazuje, że młodzież, młodzież się gubi. Tak silna jest dzisiaj sekularyzacja, tak dzisiaj silne są te, te prądy, które chcą odciągnąć ludzi od, ludzi od Kościoła. Dlatego my mamy to powołanie właśnie, żeby pokazać, że Bóg jest, że jest wartością. I myślę, że właśnie też, żeby pokazać, że to jest piękne. Że świętość, wiecie, ja, <laughs> to nie będzie tak dzięki Bogu, że my w niebie wszyscy będziemy musieli, jak słyszeliśmy w tym czytaniu, prawda, grono stu czterdziestu czterech tysięcy w białych szatach i my wszyscy wtedy musimy się na biało ubrać, prawda, a ktoś nie lubi białego, to co będzie robił w niebie? Ubierzemy się na biało, złożymy rączki, będziemy całą wieczność powtarzać Bogu święty, święty, święty. No przecież to by człowiek zwariował, prawda? To nie na tym niebo polega, że będziemy... Jak... Niebo polega na komunii miłości. Ja myślę, że my rozumiemy, co to jest komunia miłości. Jeżeli kochasz, to człowiek jest naprawdę szczęśliwy. Więc życzę wam i sobie tej świętości, abyśmy po prostu byli święci, abyśmy pozwolili, że ten Bóg, który jest w nas, aby On mógł Aby to światło, które jest w nas, mogło ujrzeć światło dzienne. Abyśmy pozwolili, aby to światło zabłysło, bo ono już jest w nas, tylko trochę przykryte. I trzeba je właśnie odsłonić, odkryć. Więc paradoksalnie nie musimy zdobywać czegoś nowego, a pozwolić rozwinąć się temu pączkowi, który jest w nas, temu życiu, które zakiełkowało, żeby ono się rozwinęło. Pozwólcie, że teraz na koniec tej homilii pomodlę się krótko nad wami, przyzywając dla nas wszystkich tu obecnych właśnie daru świętości. Dobry Boże, dziękujemy Ci za to powołanie, które dałeś każdemu z nas do świętości. Dziękuję Ci też za naszych świętych patronów, którzy orędują za nami w niebie. I proszę Cię, Panie, dla każdego tu z obecnych o łaskę daru świętości w tym powołaniu, w którym żyję. Abyśmy mogli odkryć piękno Twojej miłości, zachwycić się nią i przylgnąć do Ciebie. Aby móc wobec tego pokolenia dać świadectwo, że jesteś, Bogie, Boże, Bogiem żywym i prawdziwym, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.